Witam dziewczyny w Pepco. Dalej są promocje, wyprzedaże, ale postaram Wam znaleźć się coś nowego. Dziewczyny, fajne spodnie jeansowe. Nogawka prosta, szeroka na dole. No, takie jeansowe. No, chyba ze streczem nie są, one się nie rozciągają. To będą fajne spodnie, porządne. Są bluzeczki czarne po 50 zł z takimi koralikami. Leciutki materiał, przyjemny. Fajne dżinsy ciemne. Kolor taki, kto co lubi. One są faktycznie po 30 zł. Jest taki krój. Takie jogging, takie krój, takie upinające nam łydkę. Czekając na wiosnę, <laughs> takie bluzeczki cieniutkie. Gdzieś tam pod jakąś ciepłą kurtkę czy sweter, czy pod marynarkę. Zaraz Wam powiem, w jakiej one są cenie. 30 zł też. Materiał jest bardzo leciutki, delikatny. Fajny żółty sweter. Super, ale to super ciepłe skarpety za 17 zł. Antypoślizgowe. Dziewczyny są super, naprawdę. Jeżeli ktoś lubi mieć ciepłe stopy. Są w kolorze szarym, z takimi fajnymi dzędzlami dwoma i w brązie. 17 zł. Moje poszukiwania noża w Pepco. Zobaczcie dziewczyny, tam jest po 9 zł taki. Mógłbyś mi go ściągnąć, Józku? Ten po te 19, ten większy. Jaki zobaczymy. On nie jest po 19, on jest po 9 zł. 19 centymetrów, ja się po prostu pomyliłam.
Jest komplet po 15, to jest to. Jeszcze jest taki komplet, ale ceny nie wiem, cena będzie na opakowaniu oczywiście. Dziewczyny, 30 zł komplet. I jeszcze tu są noże, cały komplet noży, 22 zł. Te tak fajnie wyglądają, tak porządnie. Drewniana rączka, 15 zł, 3 noże. Ostrza fajne i widać, że ludzie, tylko dwa się ostały te komplety, czyli chyba ludziom się podobają. Przyciskacz do czosnku też mi się zepsuł, też muszę sobie wziąć. 8 zł taki przyciskacz. Tu jest jakaś oszczałka do noży. Nie wiem, co mam problem z tymi nożami w domu. 17 zł takie coś kosztuje. Zobaczymy, co jeszcze tu jest. Kartki jakieś. Tego nigdy nie za dużo ściereczek. A mam zawsze zapas zrobiony, 6 zł te ściereczki. No, taki na garnek sobie podłożyć. To jest metalowe. I to kosztuje 6 zł. I są małe tortownice. Super też są. Zawsze mam większe, bo muszę sobie też taką mniejszą kupić za 25 zł. Takie mniejsze ciasta. Tak mam mniejsze biszkopciki oczywiście. No, po 4 zł promocja, zobaczyłam. To już chyba wszystko w tym dziale, co wam chcę pokazać, dziewczyny. Miski metalowe tam na dole widzę. To jest drewniane. Tak, to jest drewniane na łyżki bambusowe. 25 zł.
Tłuczek metalowy. Czasem takie głupoty, ale to jest bardzo przydatne w domu. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. O, fajne sitka są. Sobie postawicie. 20 zł takie sitko. Jadąc z nowoczesnością, to są takie sitka plastikowe. One po prostu składacie sobie je. I tak jest fajne. 9 zł. Widzicie, tu ma dziurki. Jak sobie chcecie coś odlać. Taki pojemnik. Jakaś śliczna zatyczka do butelki. Taka słodziutka. Łyżki drewniane, tego też nigdy nie za dużo. 15 zł. Komplet w stojaku bambusowym. Z metalu takie stojaki. One są po 50 zł. To jest dół i góra. To jest metal wszystko zrobione. Kosze na owoce. Dużo rzeczy można sobie fajnie kuchnię urządzić, wymienić albo jak kto chce. Takie koszyki zamykane materiałowe. Wkłady do Wiledy 27 zł. Jeżeli ktoś używa, to wie, że są tutaj najtańsze. W Oszołomie 50 zł kosztują. Dziewczyny, jeżeli macie takie, to jest ta Wileda na zaczaski tutaj. To warto kupić. Taka polecajka. Miłego dnia Wam życzę. Do widzenia.